Wydaje mi się, że to chyba nie ma znaczenia. Tak jak gdzieś tam z chłopakami rozmawialiśmy w szatni, to nie miało to dla nikogo znaczenia, z kim woleli grać. Tylko tyle, że jest bliżej. No, tylko że też pierwsze spotkania wtedy na wyjeździe, jeżeli to jest Zawiercie i fajnie, bo jest tutaj niesamowita atmosfera, więc na pewno będą to emocjonujące spotkania. Wydaje mi się, że to było bardzo dobrze, że przed rywalizacją półfinałową mieliśmy czas na to, żeby i chwileczkę odpocząć i też naładować akumulatory na siłowni i też popracować na hali, więc dobrze, że zamknęliśmy tę rywalizację szybko i mieliśmy czas właśnie na to. Uważam, że nie może nas wybić z rytmu meczowego, ponieważ my graliśmy bardzo dużo spotkań w krótkim czasie, więc nie ma tutaj mowy o wybiciu z rytmu meczowego. Po prostu wykorzystaliśmy to na regenerację, na naładowanie akumulatorów i jesteśmy gotowi na prawdziwą siatkarską wojnę. Mi się wydaje, że dobrze się czujemy i że to zaprocentuje teraz w tej rywalizacji i możliwe, że też później zaprocentuje, więc ja się bardzo cieszę, że mieliśmy na to czas. I wszystko, i też trzeba powiedzieć jedno, no parkiet wszystko zweryfikuje. Tutaj można mówić, oceniać, co się myśli, co się czuje, ale parkiet wszystko weryfikuje, więc dlatego już nie mogę się doczekać tych spotkań. Już nie mogę się doczekać, już czuć gdzieś powolutku, że te emocje wzrastają i po to się trenuje i gra, żeby właśnie móc występować w półfinale i oby w finale Plus Ligi. Już zostały najsilniejsze zespoły, więc Aluron wiadomo, że jest mocnym zespołem. Tak jak tamta para Zaksa Resovia, to też w każdym może się znaleźć w finale. Te rywalizacje mogą się ciągnąć do 5 spotkań i jestem przekonany, że będzie dużo emocji i dużo, dużo będzie trzeba zostawić zdrowia i serducha, żeby wychodzić z tych pojedynków zwycięsko.